Już nawet, ponieważ moje myśli były już tak rozbiegane, ponieważ tylko cały czas byłam na tabletkach, które już przestały mi pomagać, ponieważ taki miałam ból głowy. I lekarze już nie wiedzieli, co mają mi przepisać, żeby tylko mi pomóc. I także dzwoniła właśnie pani podziękować, że przestała ją boleć głowa, że od dwóch tygodni już przestała brać anty, znaczy przeciwbólowe tabletki. I takich mamy telefonów coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej osób tutaj właśnie z naszej Polonii używa ten suplement. Ja jestem osobą, która tak jakby ten suplement wprowadziła na polski rynek tutaj. Także jest to teraz hit. Nasza kompania istnieje już siedem lat i ma tylko jeden produkt i właśnie jest to produkt, który działa, ponieważ nie przetrwałaby tylu lat i nie stanąłby za nią doktor Oz, który jest najsławniejszym tutaj lekarzem amerykańskim. Oprah go cały czas, jakby to powiedzieć, interview robi z nim w swoim show. Jest to wielki autorytet. A on właśnie poleca ten suplement jako najlepszy suplement teraz na różne dolegliwości. On działa po prostu na tylu frontach, właśnie ze względu na to, że zawiera w sobie takie elementy jak mangostan, jak aloes, jak zielona herbata, a także ponieważ odbudowuje nam całe ciało poprzez to, że ma w sobie naturalne, całkowicie przyswajalne witaminy i minerały, które wyciągnięte są z roślin i dlatego nie są syntetyczne, nie są metaliczne, są całkowicie naturalne i w takiej formie, w której ciało po prostu wie, jak to wykorzystać i wchłania się to całkowicie, a ponieważ jest na bazie wodnej, człowiek nie jest w stanie tego przedawkować, dlatego ludzie, którzy mają raka, biorą trzy cztery dawki dziennie i ciało jest w stanie po prostu wyciągnąć największą korzyść, a jednocześnie nie przedawkowując tych rzeczy, które w danym momencie już ma w wystarczającej ilości, ponieważ nadwa- nadwyżka danych rzeczy zostaje wydalana z moczem. I co jest właśnie tą siłą w tym suplemencie? To, co jest takie niesamowite, ja tu cały czas robię swój research na internecie odnośnie mangostanu. Mangostan to nie jest to mango, to jest taki fioletowy owoc, który e, przywozi ta kompania z Wietnamu, Chin, Indii i właśnie i tak jak doktor Templeman, Frederick Templeman napisał całą książkę Mangosteen The X Factor na temat, jaką siłę ma mangostan, ponieważ zawiera czterdzieści ksantonów na dwieście, jakie istnieją w przyrodzie. I jak, i właśnie jaką siłę mają te ksantony. I co się okazuje, mangostan wpływa na ponad dwieście różnych dolegliwości, dwieście różnych chorób. I między innymi są to takie choroby jak cukrzyca, dlatego mamy tutaj tu cukrzyków, którzy mieli cukier czterysta sześćdziesiąt, byli na insulinie, tracili wzrok, mieli rany na nogach. Dzisiaj rany są pogojone, cukier spadł do stu dziesięciu, jest w normie. Mamy tutaj ludzi z wysokim cholesterolem, jeden pan miał cholesterol sto osiemdziesiąt ponad i przez pięć lat brał cztery tabletki dziennie. Płacił czterysta pięćdziesiąt dolarów na miesiąc. Lekarze powiedzieli, że no, już musi pan brać ten, te tabletki do końca życia. Jak już pan raz dostał cholesterol, to już pan musi brać te tabletki do końca życia i nie jest w stanie pan się wyleczyć z tego.
No więc, ponieważ żona pana Bernarda miała wspaniałe rezultaty odnośnie tego suplementu, też już była w szpitalach, też już była na morfinie, miała problemy z żołądkiem i z różnymi innymi rzeczami. I po dwóch miesiącach żona nagle się okazało, że nie ma żadnych problemów i więc też kazała mężowi brać, więc mąż zaczął brać, ale mówi, ja już ja nie widzę żadnych rezultatów, ja nie widzę, że ja się oczyszczam, ty to przynajmniej widziałaś, że się oczyszczasz, ja tu nic nie czuję, ale musiał iść na badania lekarskie, poszedł na badania lekarskie i co się okazało? Jego cholesterol, który tak miał do końca życia już się utrzymywać, spadł z stu osiemdziesięciu do pięćdziesięciu sześciu, czyli po prostu do normy. I lekarz otworzył szeroko oczy i się spytał, co pan zrobił? Czy pan jest na jakimś innym lekarstwie, czy pan zmienił dietę, czy pan zaczął uprawiać sporty, co pan zrobił, że pana cholesterol spadł? No a pan powiedział, no nic nie zrobiłem, tylko po prostu sobie biorę taki soczek. No i oczywiście lekarz zaraz zaczął panikować, wymyślać, że musi tutaj następną receptę wypisać na inne lekarstwa, bo przecież czterysta pięćdziesiąt dolarów nie chodzi piechotą. Ale żona powiedziała absolutnie nie, mój mąż będzie na podwójnej dawce i no i mąż jest na podwójnej dawce i czuje się świetnie i ma wspaniały cholesterol i jeszcze inne różne ciekawe rzeczy też mu przeszły, które miały mniejsze dolegliwości. Także naprawdę mamy tutaj osoby również z depresją, które już dzisiaj nie biorą środków depresyjnych. Mamy osoby, które miały polipy w nosie, już miały operację na te polipy, polipy wracały, odnawiały się. Po dwóch miesiącach na tym suplemencie nagle się okazuje, że lekarz nie może znaleźć polipów, chociaż już przypisał następną operację. I tak, i mamy tutaj tylu właśnie różnych, na przykład zapalenie stawów, mamy osoby z astmą, z zapaleniami różnego jelita grubego, z różnymi problemami z kręgosłupem, z mięśniami. Mówiłam już o żołądku, problemy z żołądkiem, problemy ze skórą. A jeśli ktoś ma na przykład bardzo niski odporność organizmu, czyli wzmacnia system immunologiczny, ponieważ właśnie mangostan zabija wirusy, zabija bakterie, zabija grzyby, zabija pasożyty, zabija oczywiście ra- komórki rakowe. I właśnie o tym mówi doktor Frederick Templeman w swojej książce Mangosteen The X Factor. Polecam, jeśli ktoś jest zainteresowany, żeby się bardziej głęboko na ten temat postudiować. I co mówią lekarze na temat właśnie starości, na temat chorób, dlaczego organizm choruje, dlaczego się starzejemy? Ano dlatego, że nasz organizm powinien naturalnie odbudowywać trzysta milionów komórek dziennie. To jest bardzo duża ilość. I co jest powodem tego, że właśnie tego nie robi? Dlatego właśnie jest coś takiego jak starość i coś takiego jak choroby. Czyli po prostu nasze komórki się nie odbudowują, zaczynają umierać, na, w najgorszym wypadku zaczynają być złośliwe typu rak i no po prostu wyjadać tak jakby te nasze organy od środka.
I właśnie mangostan zabija raka, zabija te komórki rakowe, natomiast nasze witaminy, minerały odbudowują nam organy, czyli odbudowują te organy od poziomu komórkowego. Oczyszczają każdą jedną komóreczkę z toksyn, z tych starych złogów tłuszczowych, starych cukrów gdzieś skumulowanych właśnie w tych komórkach różnych, zabijają robaki, wirusy, bakterie i później po prostu w tym samym czasie odbudowują ten nasz organizm. Dlatego ludzie na naszym suplemencie wyglądają coraz młodziej, czują się lepiej, mają coraz więcej energii. Oczywiście po procesie oczyszczania. Także nie ma co się oszukiwać, troszeczkę będziemy się oczyszczać. Ale to właśnie dobrze, bo jak człowiek wymienia w samochodzie olej, zmienia opony, zmienia płyny po to, żeby ten samochód jeździł i żeby nie padł trupem po paru miesiącach, tak samo my powinniśmy dbać o nasz organizm, nasze ciało fizyczne, a większość z nas co robi? Bierze shower dziennie, jeden, drugi, ale nikt od środka się nie oczyszcza, nikt tego ciała nie oczyszcza od środka, tylko jemy jedzenie, myślimy, że nam to wystarczy. Jak pójdziemy do McDonalda, myślimy, że wszystkie nasze wartości odżywcze zostaną dostarczone i nasze ciało będzie dobrze funkcjonować, będzie zdrowe. No i każdy oczywiście żyje w iluzji i nawet jeśli myśli, że odżywia się zdrowo, niestety w dzisiejszych czasach jest to niemożliwe, dlatego że jedzenie jest całkowicie wyjałowione z witamin, z wszelkich odżywczych wartości poprzez właśnie te procesowanie, a także jest naszpikowane tymi konserwantami, różnymi chemikaliami, które powodują, że może te jedzenie stać w tym sklepie przez długi czas i się nie zepsuć. Także czasy zdrowego jedzenia się skończyły. Musimy szukać źródeł naszych substancji odżywczych, które budują nasze ciało w suplementach. Tylko też trzeba odpowiednio wybrać te suplementy, ponieważ są suplementy w tabletkach, są suplementy w proszku, są suplementy w płynie i też są różne suplementy, które zawierają różne rzeczy, różne substancje różnego pochodzenia. Im bardziej naturalne, bliżej natury, tym bardziej absorbujące się. I tak jak porównanie ciekawe tutaj Paul wymyślił, że jeśli budujemy dom i jeśli nie mamy odpowiednich budulców, to ten dom po prostu runie w gruz. Tak jak małe dzieci na przykład budują swoje ciała, jeśli nie dostaną odpowiedniego, odpowiednich odżywczych wartości, to po prostu takie ciała im się budują. I później szybko zaczynają chorować, nagle się okazują, że są otyłe, mają cukrzycę już w młodym wieku i tak dalej, i tak dalej. A jeśli chodzi o starsze organizmy nasze, to jeśli na przykład jest pożar w jakimś domu i człowiek nie da odpowiednich budulców, żeby ten dom, uszkodzoną część odbudować, no to tak będzie żyć taką uszkodzoną częścią. Jeśli nie będzie miał kuchni, no to nie może ugotować. Jeśli nie może ugotować, nie może nakarmić ludzi, którzy mieszkają w tym domu. Jeśli zaleje dach i kapie ciągle woda, to nagle wszyscy chorują w tym domu, prawda? Ponieważ jest zimno i jest mokro. Więc tak samo jest z naszym organizmem. Jeśli nie dostarczamy odpowiedniego budulca, te nasze ciało prędzej czy później zaczyna po prostu szwankować coraz bardziej, coraz bardziej. Jedna przyczyna powoduje drugą przyczynę, czy jedna choroba powoduje drugą chorobę i jedna z drugą się zazębia.
I właśnie o to chodzi, że mangostan pomaga nam właśnie tą przyczynę po prostu zlikwidować, zlikwidować chorobę, zlikwidować bakterie, wirusy i tak dalej, które się tam ucztują na, na tym naszym już zniszczonym środowisku wewnętrznym. Natomiast witaminy, minerały odbudują nasz organizm. I po tym, po tygodniu, tydzień po tygodniu można widzieć rezultaty. Najpierw jest proces oczyszczania, około dziewięćdziesiąt dni, później jest proces odbudowy i człowiek staje się zdrowszy, staje się młodszy i oczywiście ludziom się zaczyna chcieć żyć. A co ciekawe, to, co chciałam się dzisiaj z Państwem podzielić, wiele osób już zainteresowało się tym produktem od strony finansowej, ponieważ kiedy poleciły to innym osobom poprzez właśnie swoje rezultaty, kiedy zobaczyły, oh my gosh, mam takie rezultaty i ludzie się pytają, skąd mam takie rezultaty, poleciłem to innym ludziom i nagle firma mi przysyła czeki. I to są czeki dziesięć, dwadzieścia dolarów, później nagle się okazuje sto dolarów, później nagle dwieście dolarów. No i są też osoby, które już w naszej grupie robią pięćset, siedemset dolarów na tydzień. A praktycznie zajmują się tylko tym, dlatego że lubią pomagać innym ludziom z swojego otoczenia. To są ludzie z rodziny, to są znajomi, którzy przechodzą przez różne problemy zdrowotne, chodzą do szpitali, po szpitalach i tak dalej. Więc polecam, jeśli ktoś jest zainteresowany właśnie też naszym suplementem od strony finansowej, jest to bardzo dobra szansa, żeby nie tylko wyleczyć swoje ciało, naprawić swoje ciało, odmłodzić swoje ciało, ale również wspomóc swoje finanse. W tych właśnie naszych czasach ekonomicznych nasza firma wzrasta, nie ma żadnych długów, istnieje siedem lat. Już na rynku jest w tej naszej grupce już tylu milionerów, którzy mają grupy we ponad pięćdziesięciu trzech krajach i pomagają ludziom, zmieniają praktycznie ludziom życia. Także zapraszam do kontaktu z nami. Podam numer telefonu teraz kilka razy. Można się do nas tutaj przejechać do ofisu. Jeśli ktoś chce zakupić suplement, jeśli chce się dowiedzieć więcej na temat różnych właśnie możliwości, może do nas dzwonić. Podam numer telefonu, jest siedem zero osiem sześć cztery pięć sześć siedem dziewięć sześć. Podam jeszcze raz. siedem zero osiem sześć cztery pięć sześć siedem dziewięć sześć. Zapraszam Państwa do D K Cafe w każdą niedzielę, a właśnie na nasze seminaria od godziny trzeciej do godziny szóstej mamy tam program, gdzie zaczynamy od pozytywnego myślenia, przechodzimy na temat ciała, mówimy o zdrowiu, mówimy o naszym suplemencie, pomagamy ten sam suplement zakupić i później czasami mamy koncert, ponieważ oczywiście Paul jest naszą gwiazdą rocka, bardzo fajne piosenki śpiewa, ja też czasami podśpiewuję. <laughs> Także zapraszamy serdecznie i adres podaję sześćdziesiąt jeden czterdzieści West Belmont w Chicago. To jest sześćdziesiąt jeden czterdzieści West Belmont, Chicago. Miejsce nazywa się D K Cafe.
Można zjeść świetne pierogi i napić się różnych fajnych napojów. Także zapraszam wszystkich serdecznie. Można dzwonić, jeśli ktoś chce przyprowadzić swoich znajomych, zapraszam. Można do nas przedzwonić po więcej informacji. Podam jeszcze raz numer telefonu siedem zero osiem sześć cztery pięć sześć siedem dziewięć sześć. Jeśli ktoś mieszka w okolicach Des Plaines, mamy tutaj office. Jeśli ktoś chciałby podjechać, zakupić nasz suplement, czy dowiedzieć się czegoś więcej, do naszego ofisu zapraszam serdecznie, tylko trzeba najpierw zadzwonić, umówić się na appointment. Jesteśmy przy Ellenwood Avenue, piętnaście osiemdziesiąt pięć Ellenwood Avenue w Des Plaines. I tylko trzeba, mówię, zadzwonić i się umówić, można tutaj podjechać. Również można, możemy Państwu pomóc przez telefon, bo wiem, że słucha nas Polonia i w, na Florydzie, i w Bostonie, i w Nowym Jorku. Także zapraszam serdecznie, można się z nami komunikować. Wybieramy się do Los Angeles niedługo. Pozdrawiamy wszystkich z Los Angeles. I powtórzę jeszcze numer telefonu siedem zero osiem sześć cztery pięć sześć siedem dziewięć sześć. Ja już muszę niestety kończyć, bo kończy nam się czas na antenie. Pozdrawiam, zapraszam na następną środę. Widzimy się w niedzielę albo u nas tutaj w Des Plaines. Serdecznie dziękuję i do usłyszenia.
Lady Aga, Lady Aga, oh, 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 Lady Aga Show. Oh, oh, Lady Aga, Lady Aga, oh, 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 Lady Aga Show.